Hej! Hej! Miałam dzisiaj nie nagrywać, ale tak spojrzałam w lustro i stwierdziłam, że moje włosy mnie tak denerwują, one mnie tak denerwują, że ja już po prostu nie mogę wytrzymać. What the fuck is that? Dlaczego one się tak puszą? Dlaczego one tak wyglądają? Już mnie tak drażnią. What the fuck jest z nimi nie tak? <sighs> Więc stwierdziłam, że je obetnę. <laughs> Ponieważ dawno z nimi nic nie robiłam. Znaczy, z dwa tygodnie temu je farbowałam trzy razy, ale... Ale ogólnie to dawno z nimi nic nie robiłam, tak?
Nie.
Oprócz, oprócz tego farbowania. One są cały czas takie same. Już mam dość tych włosów, jakby chciałam je zapuszczać, chciałam, żeby one były długie, ale ja tak na nie patrzę i one są i tak tak zniszczone, że jak je zapuszczę, to będą wyglądały obrzydliwie. Więc je po prostu obetnę. Stwierdziłam, że jak i tak je obcinam, to możemy zrobić z tego content. Mi się wydaje, że one i tak już jakby przestały rosnąć, w sensie mają tak zniszczone końcówki, jakby... Czy wy to widzicie? What the fuck? Oh! Ah, I'm so pissed. Pójdę je zamoczyć. Wait, I don't know where to do this. Okej, nagram to chyba tutaj, bo tu mam lustro. Idę te włosy zamoczyć. Idę po jakieś gumeczki, żeby sobie to tak związać i po nożyczki. I wracam i obcinamy. To zdecydowanie nie są dobre nożyczki do robienia tego. One mają na sobie klej i są jakieś uwalone i obrzydliwe. Może nie będę tego tym robić. Mam jeszcze takie i one są chyba najostrzejsze z tych wszystkich. Musimy zacząć od zrobienia w miarę równego przedziałku. Znaczy szczerze, to jakoś mi nie zależy na tym, żeby te włosy były jakoś, nie wiem, idealnie równo obcięte. Tak w sumie to mam to szczerze trochę w dupie. No a jak już obcinam, to mogę się troszeczkę przyłożyć. Czy to jest równo? Tell me. Because I can't see. Więc tak, zrobimy sobie gdzieś tu coś takiego. Jak to mam zrobić, żeby to było w miarę równo? Czy ja mam w ogóle je spinać? Czy ja mam w ogóle je spinać tymi gumeczkami? Bo jak ja je zepnę, to one będą tak, że tu będą krótsze i to będzie taki kształt. Nie, ja tego nie spinam, ja to robię na oko. Nie, I'm scared. What the fuck? Dlaczego? Zawsze miałam to w dupie. Ja w ogóle dopiero teraz, jak zaczęłam chodzić do fryzjera, żeby farbować włosy na blond, to to był pierwszy raz od jakichś, nie wiem, pięciu lat, gdzie ja byłam u fryzjera, bo normalnie to zawsze obcinałam włosy w domu sama. Okej, spinam te włosy, bo nie chcę po prostu, żeby się zrobił syf. Ja już czuję, że te włosy będą obcięte krzywo. But do I care? No tak nie bardzo, nie? Jezus Maria, nie, no to... To nie jest dobrze zrobione, tak? Nie wiem, Jezu, nie wiem, co ja robię. Dobra, teraz z drugiej strony.
Like this. O mój Boże. Kocham obcinać włosy w domu, to jest taka adrenalinka trochę. Wiecie, o co chodzi? Jakby, po co ludzie chodzą na jakieś rollercoastery i płacą za to? Jak można po prostu obciąć włosy w domu. Oj, to jest bardzo nierówno. Wystarczająco dobrze dla mnie. Aaa, nie wiem, jak to zrobić, bitch. No nie, no ja już widzę, że to będzie krzywo. Girl. Okej, jakby po co ja tyle nad tym myślę, jak mnie to w sumie tak naprawdę średnio obchodzi? Nie wiem, po prostu ciachnę, tylko wait. Czy tyle? Dobra, wywalone. First one. Second one. The fuck am I doing? Trzeci. Czwarty. <laughs> To daje tyle radości. I teraz <laughs> zobaczmy, jak krzywo to jest. Oh my god. O nie. Oh shit. Oh shit! That's not even. Oh. <laughs> Czy ja je w ogóle teraz będę mogła wspiąć? Wspiąć? E, Okej. Muszę iść do łazienki i wyrównać ten tył, ponieważ to jest dużo za długie. No i teraz to są włosy. Yes, I like it. Nie, w sumie nie wiem, czy mi się to podoba. Idę na siłownię z Olgą i mam kucyczka, mam kapturek. Nie mówiłam Oldze, że obcinam włosy, więc zobaczymy jej reakcję. Aha, jestem zajebista, bo ja sobie teraz zdałam sprawę z tego, że <laughs> ja tutaj nie pokazałam efektu. What the fuck? To zobaczycie razem z Olgą. Hej! Idziemy na siłownię! Opowiedz o tym, jak nam się rozjechał plan treningowy.
No bo Nel się, Nel nie poszła ze mną na siłownię i się rozjechał. Jak ja wyglądam dzisiaj? O kurde, ale krótkie.
Nie, i je krzywo obcięłam i musisz mi je wyrównać, bo widzisz, co się z tyłu dzieje?
Nie, bo masz na tyle podkręcone, że nie widać.
Ja mi się podkręciła od kucyka.
Wyglądasz jak...
Jak pipi pupu, ale ogólnie te włosy ładnie wyglądają, nie?
Nie, ładnie, ale musisz z kolorem coś zrobić chyba na...
Serio?
No, chyba tak. Co? Bo wyglądają trochę zielono. Ale długość ładna, ale...
I can't wait to get on the... Aha.
Też mam tatuaż. No nie pokażę drugiego. Bo jest między cyckami. Nie zobaczycie drugiego tatuażu.
Tego.